Keep it on the level. Keep it on the level. Keep it on.
Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, a to jest pierwszy odcinek z serii Best Builder. Dzisiejszymi zawodnikami w naszym odcinku będą Derbinek, Arbuzik Junior, MineMatthew i Karigan. E, także chłopaki, proszę was o zajęcie stanowisk. Dzisiejszym tematem, z którym się zmierzą, będzie średniowiecze. E, więc uwaga, prosiłbym zawodników o wymontowanie. Macie dokładnie dziesięć minut na budowę od momentu, kiedy napiszę go. E, także chłopaki, wymutujcie się na TeamSpeaku w tym momencie, żeby nie podsłuchiwać. W razie odliczamy. trzy, dwa, jeden, go! Także od tego momentu gracze mają dziesięć minut na wybudowanie czegoś w stylu średniowiecznym. W tym momencie opiszę wam trochę, o co chodzi w tej serii. Akar ze mną dzisiaj będzie tutaj w jury oceniał. Oceny są od jeden do ośmiu, tak żeby było ciekawiej. Za pierwsze miejsce gracz, który buduje najlepszą budowlę według nas, dostanie, dostanie nożyczki, dżunglową sadzonkę i Cocoa Beans. Drugie miejsce dostanie tylko nożyczki i tylko sadzonkę. Trzecie miejsce dostanie dżunglową sadzonkę, a czwarte miejsce nie dostanie nic, co najwyżej poklepanie po ramieniu. E, dzisiaj wzięliśmy czterech zawodników, e, tak jak to będzie się najczęściej odbywało. Gracze mają w tym momencie dziesięć minut e, na wybudowanie czegoś w stylu średniowiecznym. E, oczywiście jest to pierwszy odcinek, także dzisiaj będziemy trochę łaskawiej patrzeć na wszystkie budowy, e, ale już w następnych nie. E, I powiem wam tak, że gracze mają po pierwsze dostępny fly, e, dostępnego flya. Po drugie, mają tutaj itemy potrzebne do budowy. I tak będzie zawsze. Będziecie mieli tu itemy dostępne do budowy. Jesteśmy teraz na serwerze Skyblock, na drugiej sezonie Binarlandii. I to są nagrody adekwatne do tego, co możecie na Skyblocku. Bo na Skyblocku jest to cięższy rodzaj Skyblocka. Nie mamy tutaj sklepu jak na razie. Sklep będzie, ale będzie wielce nieopłacalny. O wiele bardziej będzie się opłacało brać udział tutaj w eventach, gdzie będziecie mogli wygrać właśnie takie rzeczy. Także będą coraz to lepsze z kolejnymi odcinkami do wygrania przedmioty, ale także będzie się zwiększał jakby zakres trudności, gdyż po pierwsze wybieramy przed odcinkiem wybieramy teksturpaka. Tutaj każdy został powiadomiony, jakiego teksturpaka powinien sobie użyć, jaki sobie powinien pobrać i tak dalej. Siekierkę może skraftować. I ogólnie teksturpak jest wybierany tuż przed startem, gracze go dostają, a my jako jury tutaj, prawda, będziemy losować temat. Dzisiaj został temat wybrany przeze mnie, jako taki ogólnikowy, ale także mogą się trafić tematy w stylu, nie wiem, drzewo, w stylu domek na drzewie, w stylu e, huśtawka i tak dalej. E, dzisiaj dostali dosyć taki obszerny temat, z którym naprawdę e, będą mogli się chłopaki wykazać. Ja już widzę, że oni tutaj budowlę budują. E, nie wiem, czy to jest szczerze najlepsza droga. Ja osobiście bym budował jakąś kapliczkę czy coś, po prostu później teren dobudował tutaj.
I takie eventy będą się działy często także poza odcinkami, ale także będzie ta, z tego właśnie seria Best Builder, która jest po części wzorowana na Master Builders. W takim wypadku powiem Wam, że to chyba było już na tyle. W tym momencie zrobimy timelapsa i widzimy się za chwilę, jak już czas upłynie. Także widzimy się już za chwilę.
Moi kochani, jesteśmy już z powrotem. Minęło piętnaście minut. Postanowiliśmy, że jednak doliczymy chłopakom czas, bo dziesięć to było trochę za mało, jak się okazało. I w tym momencie bierzemy się razem z Akarem do oceniania. Najpierw przejrzymy wszystkie prace, później dopiero zaczniemy oceniać, kiedy tu zobaczymy, co to chłopaki wybudowali. Ja myślę, że ogólnie, że zaczniemy chyba od tej pracy, bo jest, jest, jest to praca Matthew. To chyba miały być ruiny ogólnie, tak sobie myślę, nie? Chyba że parkour, chociaż nie, to, to nie wygląda mi na parkour.
Wątpię, że to miało być ruiny.
No dobra, praca taka średnia, ale z oceną jeszcze poczekamy do obejrzenia wszystkich prac, bo będziemy względem innych prac, które się pojawiły, e, oceniać pozostałe.
Ale jest na pewno lepsza niż ta, bo tutaj widać, że było próbowane zrobić okna na całą ścianę. To jest największym, największym błędem ten brzydki dach.
No, no w sumie tak, to jest chyba praca Karigana, jeśli dobrze pamiętam, a tutaj mamy, tutaj mamy dosyć dobrą pracę, szczerze mówiąc nie wyglądała tak, jak patrzyłem sobie na oknie.
Tak.
To jest drabinka.
Nie wygląda bardzo ładnie, ale coś tam lepiej niż tamte poprzednie.
No powiem Ci, że ta sofa z kamienia jest dosyć taka, taka dziwna, no dobra, nie, nazwijmy to po nazwie, jest dosyć dziwne. Sofa z kamienia, ale praca nie jest ogólnie zła w porównaniu do tamtych dwóch pozostałych. Została nam jeszcze trzecia praca, praca arbuza i jest tutaj dosyć fajna praca. Z zewnątrz mi się bardzo podoba, chociaż trochę zabrakło tu bloków, jakbym tak spojrzał, ale nie, z zewnątrz według mnie bardzo fajnie wygląda. Tylko czy to ma wejście do środka?
No, niezbyt.
No jakieś wejście ma,
Szczerze, żadna praca mi się nie podoba, ale jeśli o to chodzi, to to jest najlepsze.
ale szczerze mówiąc, no ta jest według mnie najlepsza. Trochę niewykorzystanie właśnie poży- pożytecznie e, przestrzeni, e, bo to jest coś, co bym, na co zwracał uwagę dzisiaj.
Wnętrze u dołu jest fajne, tylko te okna.
Trochę delikatnie podejdziemy do oceniania.
Nie chodzi o funkcjonalność, tylko chodzi o to, żeby wyglądało.
O estetykę tutaj najbardziej. E, że wiecie, jak na przykład skończycie już pracę, bo tutaj właśnie widziałem u Arbuza, e, że o to chodziło, że patrzcie, jak skończycie nawet domek, nie, to zacznijcie, nie wiem, budować sobie tutaj jakieś takie, wiecie, wypiętrzenia, e, czy nie wiem, tutaj kawałek farmy i tak dalej, taki lekka terraformacja i to naprawdę zawyży wam na ocenie, e, kiedy już, kiedy już przyjdzie do tej oceny. No dobra, to może zacznijmy e, wycenę, no. Czy możesz włączy, wyłączyć deszcz? Możesz?
Tak.
Wyłącz. Dobrze, dziękuję Ci bardzo. No to jest tutaj pierwsza praca. Kładźmy wełnę przy tabliczkach. Jest to praca Matthew. No według mnie praca no nie jest górnych lotów, no też dam zero. Mm, dobra, no to druga praca, praca Karigana.
A, ja nie powiem. Tutaj bym dał, szczerze mówiąc, dwójkę. E, skala jest jakby co od zera do ośmiu, e, bo tyle itemów się mieści na pasku.
Tak.
E, trzecia praca Underbinka. Trochę surowo oceniasz jak dla mnie. Ja bym tu dał nawet żółtą.
No, oceniam tak, jak ja bym to zbudował.
E, czwórkę bym dał szczerze. Mm, I tutaj mamy pracę arbuza.
No, czyli jest słabo.
Praca arbuza jest według mnie... No właśnie, powiem Ci, że, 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 że ja bym taką ocenę dał. E, ty dajesz tutaj trójkę.
Kurka. W sensie cztery punkty.
To żółta jest za cztery punkty. Bo jest zero.
No, niebieski jest za cztery punkty.
Nie.
W sensie on ma I D trzy.
Ale nie, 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 nie. No ma I D trzy, czyli jest za trzy.
Od zero.
E, wełna za zero jest od zera do ośmiu.
zero, jeden, dwa, trzy.
Fu, fu, ta.
No.
No tak.
Ale dla mnie zero to jest jeden.
Czyli dajesz trzy. Nie, no to popraw. Dajesz żółtą wełnę, tak? Dajesz żółtą, okej. Czyli ty dajesz żółtą.
No, nie daję żółtą, daję niebieską.
A żółta to jest cztery. A to dajesz trzy. Dobra, ty dajesz trzy.
No tak.
E, a ja w tym wypadku daję ocenę tutaj. Ja dodaję ocenę sześć. Ty dajesz trzy, sześć, czyli ogólnie ocena według nas. Zrobimy sobie miejsce w E Q tylko. E, jaka to była ocena?
No. Ocena.
dziewięć na szesnaście? Czy dobrze, dobrze policzyłem? Tak, dziewięć na szesnaście to jest. Ok. Um, druga praca. Oj, sobie właśnie coś włączyłem w ekranie.
dziewięć.
Czekajcie. E, tu jest dziewięć.
dziewięć było na... na szesnaście, no.
jeden, pięć na szesnaście tu jest. E, czyli muszę teraz spisać sobie, e, dokładnie, ile to jest. pięć na szesnaście, ok. E, tu jest chyba najciężej z oceną punktów.
No, tutaj już sam bym się pogubił w tych liczbach.
No.
Jest strasznie dużo tego liczenia.
No i tutaj mamy dwa na szesnaście, tak. Więc chyba mamy już wy-, wytypowane typy. Za chwilę, e, gracze dostaną swoje nagrody i staną na podium. E, wymo-, umo-, tej wymowy, umowy, mowy końcowej raczej nie będzie. Także widzimy się za chwilę. W tym momencie przystępujemy do ogłoszenia wyników. Chłopaki się tutaj zebrały, e, i po kolei będę was tutaj tepał, e, i będę wasze nagrody wam wy-, wyznaczał. Dos-, dostaniecie swoje nagrody, więc, e, pierwsze miejsce, które jesteśmy pewni, nie mieliśmy problemu z wyborem, dostaje arbuzik. Arbuzik. Oj, źle się tepnąłem, dobrze, tego nie było. Więc zajmij swoje miejsce pierwsze. Em, to jest miejsce pierwsze dla ciebie, arbuz. E, wygrywasz Cocoa Beans, nożyczki i jedną sadzonkę, e, dżunglowego drzewa. Także już w tym momencie stracisz flya, e, którego dostałeś na czas budowy. E, drugie miejsce. Czekajcie, to jest trzecie miejsce, więc może się tutaj tepnę. E, drugie miejsce zajmuje. Kto zajmuje? Bo już tak lekko z pamięcią. Kto to był?
Drabinek.
Drabinek. Czyli w tym momencie Drabinek zajmij sobie tutaj miejsce. Teraz stracisz flya. E, z momentem wyznaczenia nagrody. E, dla ciebie nagrodą jest sapling, a także nożyczki. E, trzecie miejsce zajmuje Karigan.
Karigan.
Także już cię w tym momencie, Karigan, tepam do mnie, chyba że sam zajmiesz swoje miejsce. A, czekajcie, nie ma go na serwerze.
Nie ma go na serwerze.
Dobra, to wręczymy nagrody ci za chwilę. Mm.
Nie będzie nagrody. A.
Będzie nagroda, wręczę mu jak wróci, bo chyba chłopak musiał już lecieć. E, także chłopaki, e, za chwilę zostaną wam zabrane itemy, które zabraliście tutaj z aren. Prosiłbym was już o opuszczenie tej mapy e, i nie zabieranie nic. Oczywiście e, praca arbuzika idzie do muzeum, które swoiście będzie niedługo budowane. E, I będzie to praca ukonorowana jako jeden z zwycięzców. E, I prawdopodobnie będzie łapała się do wielkiego finału, który będzie w piątym odcinku, jeśli uda nam się dotrzeć do piątego odcinku. E, Także ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zgłaszać się tam na dole w komentarzach do kolejnych jakby odcinków z tego eventu. Także do zobaczenia. Cześć!